Astrid Lindgren. Dzieci z Bullerbyn. My, dzieci z Bullerbyn. Nazywam się Lisa. Jestem dziewczynką. To chyba od razu widać z imienia. Mam 7 lat i wkrótce skończę 8. Czasem mama mówi, jesteś dużą córeczką mamy, możesz więc chyba dzisiaj wytrzeć naczynia. Czasem zaś Lasse i Bosse mówią, takie brzdące nie mogą się z nami bawić w Indian, jesteś za mała. Dlatego też zastanawiam się, czy właściwie jestem mała, czy duża. Jeśli jedni uważają, że jestem duża, a drudzy, że jestem mała, to pewno jestem w sam raz. Lasse i Bosse to moi bracia. Lasse ma 9 lat, a Bosse 8. Lasse jest bardzo silny i umie biegać o wiele szybciej ode mnie. Lecz ja umiem biegać tak szybko jak Bosse. Czasem, gdy chłopcy nie chcą, żebym szła z nimi, Lasse przytrzymuje mnie przez chwilę, gdy tymczasem Bosse biegnie naprzód. Potem Lasse puszcza mnie i leci jak strzała. Siostry nie mam. To wielka szkoda, bo chłopcy są tacy nieznośni. Mieszkamy w zagrodzie, która nazywa się Środkową. Nazywa się tak dlatego, że leży pomiędzy dwiema innymi. Tamte zagrody nazywają się Północna i Południowa. Wszystkie trzy położone są obok siebie, jak na rysunku. To niezupełnie tak wygląda w rzeczywistości, ale to dlatego, że nie umiem zbyt dobrze rysować. W zagrodzie południowej mieszka chłopiec, który ma na imię Olle. On nie ma wcale rodzeństwa, lecz bawi się z Lassem i Bossem. Ma 8 lat i też bardzo prędko biega. Natomiast w zagrodzie północnej mieszkają dziewczynki. Dwie. Co za szczęście, że i one nie są chłopcami. Nazywają się Britta i Anna. Britta ma 9 lat, a Anna tyle co ja. Obie lubię jednakowo, może tylko trochę bardziej Annę. Więcej dzieci nie ma już w Bullerbyn. Tak się nazywa ta wioska. Jest to bardzo mała wioska, tylko 3 zagrody. Północna, środkowa i południowa. I tylko 6 dzieci. Lasse i Bosse, i ja, i Olle, i Britta, i Anna.